Od 1 czerwca obowiązują nowe przepisy Kodeksu Ruchu Drogowego.
Do tej pory to pierwszeństwo osoba piesza miała w momencie, kiedy znajdowała się już na pasach. Natomiast nowelizacja przepisów ruchu drogowego wprowadziła ten zapis, który również osobę zbliżającą się do przejścia dla pieszych już zabezpiecza w ten sposób, że kierowca, zbliżając się i widząc tą osobę przy przejściu dla pieszych, jest zobowiązany jej ustąpić pierwszeństwa. I na pewno jest to krok w dobrym kierunku.
Choć przepisy obowiązują dopiero od 2 miesięcy, zmiany w zachowaniu kierowców na drogach są już widoczne.
Jeżeli chodzi o kierowców, to widać zmianę, tak? Są bardziej ostrożni, ustępują pieszym, którzy zbliżają się do przejścia.
Nie wszyscy jednak zmiany w przepisach wzięli sobie głęboko do serca.
Widzę, że jeszcze część kierowców stosuje dawne zapisy, czyli jeżeli widzi tego pieszego, który już jest tutaj przy krawężniku, przy samym wejściu dla pieszych, nadal jakby nie reaguje, nie zatrzymuje się. I tutaj należałoby tutaj to szeroko promować i w ramach tej profilaktyki bezpieczeństwa ruchu drogowego podkreślać, żeby kierowcy zauważyli, że ta zmiana nastąpiła.
Jednak zmiany w kodeksie drogowym dotyczą nie tylko samych kierowców. Pieszego obowiązuje zakaz korzystania z telefonu komórkowego podczas przechodzenia przez przejście dla pieszych, jezdnię lub torowisko.
Piesi mają też swoje obowiązki i muszą również zachować szczególną ostrożność. W szczególności jest to istotne w przypadku miast, gdzie mamy do czynienia z liniami tramwajowymi, ponieważ część pieszych zna przepis, że ma już pierwszeństwo nawet zbliżając się do przejścia dla pieszych, natomiast tam jest pewien taki haczyk. Nie dotyczy to tramwajów.
Zdarzają się takie przypadki, że pieszy nawet się nie obejrzy ani w prawo, ani w lewo, tylko bezpośrednio wchodzi na przejście, wychodząc z założenia, że pojazd bez względu na to, jaką ma prędkość, i tak musi się zatrzymać.
Do zdarzeń z udziałem pieszych nadal dochodzi na wielkopolskich drogach.
Od 1 czerwca, czyli od momentu wejścia w życie nowych przepisów dotyczących pierwszeństwa na przejściu dla pieszych, ale także w pobliżu przejścia dla pieszych, w Wielkopolsce odnotowaliśmy 24 wypadki, a także 30 kolizji. Niestety 24 osoby zostały ranne, 24 pieszych, a jedna osoba piesza zginęła w wyniku wypadku.
Koniński Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego od września planuje spotkania w szkołach, na których informował będzie najmłodszych o obowiązujących od 1 czerwca przepisach.